Asiu, jako pani kapitan zapytam cię o te dwa turnieje Ligi Narodów. Pierwszy w Stanach, drugi na Filipinach. Jakie ty masz do tego emocje, uczucia, podejście?
No można powiedzieć już teraz tak na chłodno, bo jakby to się wydarzyło, bo miałyśmy kilka dni wolnego, półtorej dnia wolnego, żeby też o tym pomyśleć. No myślę, że pierwszy turniej w Stanach, wydaje mi się, że możemy go ocenić pozytywnie. Wygrałyśmy mecze, które miałyśmy wygrać. I myślę, że wyjeżdżałyśmy na pewno ze Stanów w dużo lepszych nastrojach niż z Filipin, bo wydaje mi się, że w Filipinach no zdecydowanie mogłyśmy swoją pracę wykonać lepiej. <clears throat> Przede wszystkim rzuca się tutaj na pewno w oczy ten ostatni mecz z Belgią. Okej, może widowiskowo fajnie, bo 5 setów, natomiast wydaje mi się, że tutaj już mówiłam wcześniej, że jakby takie mecze musimy podchodzić do nich tylko i wyłącznie z <clears throat> takim nastawieniem, żeby go wygrać. Nie udało się, więc na pewno tutaj utrudniłyśmy sobie mocno zadanie, jeżeli chodzi o ten trzeci turniej i ewentualny awans do finału, także no nic, musimy teraz jakby zdwojoną mocą przystąpić do tego trzeciego turnieju.
No właśnie, teraz tak na chłodno o tej Belgii, co tam w tych końcówkach zawiniło?
No trzeba przyznać, że okej, Herbot zagrał rewelacyjny mecz. Dziewczyny, jej koleżanki zespołu, wydaje mi się, po prostu nie przeszkadzały jej w tym i tam kilka razy jej pomogły. Także na pewno no, miała dzień konia i też trudno było ją w pewnych momentach zatrzymać. Zabrakło może trochę szczęścia, bo nawet prowadząc w tiebreaku i tak mieć jakby spokojny, pod kontrolą tego tiebreaka, gdzieś tam nas doszły i takie głupie błędy nam się przydarzyły. Także wydaje mi się, że to też jest kwestia tego, że docieramy się jeszcze z zespołem i no, potrzeba czasu, żeby to wszystko chodziło tak, jak powinno.
No właśnie, wam trochę jeszcze tych treningów wspólnych nie brakuje, bo tak ja nawet jak sobie to policzyłam, no to na Filipinach to więcej meczów praktycznie zagraliśmy niż potrenowaliśmy w hali z piłkami, więc tak, czy to też nie jest jakiś taki, wiesz, powód, że to tak jeszcze wygląda, jak wygląda?
No tak, okej, rozwijamy się też z meczami, zbieramy jakby doświadczenia.
jako zespół, natomiast wydaje mi się, że temu zespołowi na ten moment potrzeba takiej spokojnej pracy, zamknąć się w hali i po prostu dogrywać wszystko, co jest możliwe. Wiadomo, jeżeli chodzi o mecze, to dochodzi presja wyniku, jakaś tam adrenalina, nerwy, także też może nie wszystkie rzeczy chce się zagrać tak, jak się chce, tak, bo jest mnóstwo czynników. A wydaje mi się, że jeżeli już po całej Lidze Narodów będziemy miały na pewno sporo czasu przed Mistrzostwami Świata, żeby się zamknąć właśnie w hali i po prostu tylko i wyłącznie trenować, szlifować jakieś tam elementy i dogrywać też taktykę, to wydaje mi się, że będzie to na pewno dużo lepiej wyglądało.
No właśnie, czwartek, piątek, kolejne mecze towarzyskie z Koreą, co by nam <laughs> jeszcze tego grania nie zabrakło. Jak do nich podchodzicie? Co z nich możecie na pewno wyciągnąć?
No na pewno wydaje mi się, że to jest fajny zespół, żeby też potrenować niektóre warianty, tak? Także okej, wygrałyśmy z nimi dość gładko w Stanach. Też jakby to był taki mecz, może nie, okej, spodziewałyśmy się wygranej, natomiast nie wiedziałyśmy do końca, czego się spodziewać, bo też ten zespół jest troszeczkę nowy, bez swoich gwiazd, także widać, że też one potrzebują też znaleźć swoją ścieżkę, może podobnie jak my. Ale wydaje mi się, że te sparingi z nimi to na pewno będzie okazja do tego właśnie, żeby przetrenować niektóre warianty. Może wynik tu nie będzie najważniejszy, tylko właśnie nasza, żeby my musimy się skupić na tym, na czym nam zależy, jakieś zagrania. Przede wszystkim fajna gra, żeby złapać po tych Filipinach troszeczkę takiej pewności siebie, wrócić na takie właściwe tory. No i później przystąpić też jakby z taką fajną głową do tego turnieju trzeciego w Bułgarii.
Madziu, widzimy się w Radomiu po długiej twojej przerwie. Powiedz, jaki jest powód twojej wizyty, bo to jeszcze nie jest gra, niestety.
No tak, ja jestem po konsultacjach z doktorem, jeszcze mi troszkę brakuje, ale już jestem na, jakby można powiedzieć, dobrej prostej, coraz bliżej do powrotu do drużyny. Przyjechałam się tak naprawdę spotkać, zobaczyć z dziewczynami po dłuższej nieobecności, porozmawiać, z trenerem też porozmawiać na temat mojej przyszłości i świetnie tutaj być razem z wami i naprawdę czuję się wyśmienicie.
Czyli troszeczkę się stęskniłaś za koleżankami, jakby nie było.
No tak, tak, dokładnie. Po to tutaj przyjechałam, tak się zobaczyć, porozmawiać, trochę ich pospierać, powygłupiać się troszkę, wiadomo, i naprawdę jestem bardzo zadowolona, że mam taką możliwość tutaj być.
A coś możemy trochę powiedzieć o tej twojej rehabilitacji, na jakim jesteśmy etapie, co jeszcze przed tobą i tak mniej więcej kiedy ten powrót by mógł rzeczywiście być?
No tak, jak już wspomniałam, jestem na ostatniej prostej, więc czuję się dużo lepiej. Jest to okres, myślę, około 2 tygodni, gdzie mogłabym zacząć z powrotem trenować, więc Ja już na przygotowaniach do Mistrzostw Świata będę, jeżeli trener tylko wyrazi zgodę i będzie chciał mnie mieć w drużynie, to ja będę gotowa i będzie świetnie wrócić i trenować tutaj razem z dziewczynami.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. You
Nie ma. Ma być pełniejsza.
140 biletów dla jednej zawodniczki. But I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go.
Od ilu lat ten pan Piotr Sumara jest z polską siatkówką jako oficjalny fotograf?
Uuu, jeszcze trochę.
Ale pamiętasz pierwszy turniej, który robiłeś?
Ty, ja wiesz, to ciekawe pytanie. Pierwszy turniej? Ligę Światową w Bydgoszczy.
W czasie wojny rosyjsko-japońskiej.
W czasie wojny rosyjsko-japońskiej, tak, 2004 rok.
2004, czyli mamy 18 lat. O, to pełnoletni fotograf.
No, już tak, już skończyłem, mogę pić.
Zbyszku, nie bez przyczyny meldujesz się w Radomiu, bo wspierasz Zuzię. Czy tobie jakoś robi różnicę, czy wspierasz ją przed telewizorem, czy na miejscu, na hali?
Zdecydowanie tak. No na pewno mecze na żywo ogląda się zupełnie inaczej niż w telewizji. No i można poczuć z bliska te emocje, można się tym cieszyć, bawić, także zdecydowanie wolę być tutaj na miejscu.
A Zuzi twoja obecność nie stresuje? Różnie, wiesz, ludzie reagują na to, jak ktoś bliski z trybun ogląda.
Nie, wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że może nawet troszeczkę mobilizuje, także zawsze powtarzam mi, że lubi grać, jak jestem na trybunach.
Ale ty jesteś takim wiernym kibicem, bo nie tylko Radom, ale też i w Stanach się zameldowałeś, więc nie ma dla ciebie dystansu, którego nie pokonasz.
No, to była dla mnie taka też wakacyjna wycieczka, troszeczkę spontaniczna, nie planowałem tego, ale bardzo fajnie wyszło. Cieszę się, że byłem i mogłem zobaczyć trzy zwycięstwa naszej reprezentacji.
Zuzia, dzisiaj ty byłaś gospodarzem tego spotkania, jakby nie było. Dzisiaj u ciebie w Radomiu. Jak emocje przed własną, typowo własną publicznością?
Bardzo się cieszę, że miałam okazję zagrać w Radomiu. Jeszcze na nowej hali, nie grałam tutaj. Rodzina przyjechała, więc dodatkowe emocje. Fajnie też własny hymn polski odśpiewać u siebie, że tak powiem, w Radomiu. Więc no, same pozytywy. Jestem bardzo szczęśliwa, że tutaj gramy.
To ile ten fan klub dzisiaj liczył osób u ciebie?
No, biletów zostawiłam 23. <laughs>
I kto tam był w składzie fanklubu?
Sama rodzinka, naprawdę, sama rodzinka. Też się dawno nie widziałam, bo cały czas jestem w rozjazdach, więc przynajmniej na chwilę na meczu. No, strasznie miło, że przyjechali.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Gratulacje, brawo, świetnie. No dobra. No to teraz na boisku tak samo, albo jeszcze lepiej.
Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day.
Coach, we are after two games with Korea. So what we know, I think, you know, before the last leg in VNL.
Nothing special. We don't know anything more than we already knew, that we have a lot of work to do. The two friendly matches have been the opportunity of keep working in a situation that is not practice, even if, to be honest, the level was not so stressful. But anyway, we had the possibility of working on our stuff, of finding a better connection in attacking, and so that was what we were focusing in these last days. And that's it. We are, I mean, anyway, we are ready to go to Bulgaria trying to do our best to reach the finals. We know that it's not easy. We missed some results, for example, the result that we could do with Belgium. But now it's another leg, 4 matches. We start taking match by match, one by one, and we will see what happens.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.